Szukałam ogórków, które nie są F1 w kilku sklepach, w tym na Allegro. I wyobraźcie sobie, że jest naprawdę ciężko dostać ogórki, które są ekologiczne. Udało mi się znaleźć w końcu sklep z nasionami ekologicznymi. Są w ogóle chyba ze 3 razy droższe niż normalne, w sensie te wszystkie F1, które teoretycznie są droższe. I znalazłam takie z certyfikatami. Jest napisane, że jest super eko wszystko, więc mam nadzieję, że tak faktycznie jest, bo powiedziałam, że nie posadzę, nie posieję tutaj żadnych nasion F1. Także siejemy ogórki i trzymamy kciuki, żeby wyrosły. Tu mamy bób, tutaj są dwa rządki ogórków, tu jest dynia, tam będą arbuzy. Jeszcze mi zostało trochę nasion, więc chyba je wysieję sobie tutaj w tym miejscu, gdzie miała być cukinia. Nie wiem, jeszcze zobaczę, muszę sprawdzić, czy jeszcze mogę w ogóle ją wysiać. Ale pomyślałam, że zrobię sobie, jeżeli w ogóle będę robiła cukinię, to zrobię sobie tylko tutaj jedną taką beczkę, o której Wam mówiłam. A tutaj zaraz jeszcze sobie dosieję taki rządek ogórków. Ale to już nie będę nagrywała. Ok, słuchajcie, ogórki posadzone. A teraz pomyślałam, że tak szybciutko jeszcze Wam powiem o jednej rzeczy. Mianowicie już wspominałam, że niestety słoma ma jeden poważny minus. Otóż słuchajcie, kiełkuje niestety.
I to bardzo, po prostu to wszystko, co tutaj wystaje, to są kiełki, no tam gdzie niegdzie jest perz, ale głównie to są kiełki, które właśnie nam wylazły z tej nieszczęsnej słomy. I niestety niektóre grządki odkryłam. Co prawda one są dosyć mocno zacienione, więc tutaj wilgoć jest właściwie cały czas. Tutaj ta ziemia rzeczywiście nie przesycha za bardzo. Tutaj ją w ogóle ściągnęłam, dlatego że te warzywka, miałam wrażenie, że były po prostu za bardzo przysłonięte. Jak ją ściągnęłam, to od razu wyszły bardziej na zewnątrz. Tu jest koperek i szpinak. No tak trochę kiepsko rośnie. Rzodkiewka częściowo poszła w korzenie, częściowo widzę, że już idzie w kwiaty. Ale wyszła w kwiaty idzie głównie ta, którą kupiłam na taśmach, więc chyba już więcej jej nie kupię po prostu. Tutaj rośnie nam sałatka. Ona rośnie całkiem nieźle, ale chyba też troszeczkę przerzedzę tą słomę. Tutaj też rośnie, to jest nam, tutaj rośnie sałata masłowa i tutaj, słuchajcie, wyrosła nam kalarepka. Także zobaczymy, co z niej będzie. To jest ta, którą na próbę wsiałam sobie z resztek nasion, które miałam. I teraz tą grządkę, tu jest grządka marchewkowo-pietruszkowa i tutaj tak samo. I teraz tutaj widzę lepiej trochę wyrasta. Tutaj odsłoniłam ją, bo po prostu totalnie była zawalona i te roślinki rzeczywiście nie miały jak przez tą słomę przechodzić, takie miałam wrażenie. Tą chyba też oczyszczę i te dwie zostawię bez słomy. Natomiast tutaj fajnie się sprawdza. Tutaj rośnie przepięknie, nam tutaj wyrosła sałata. Bardzo fajnie wychodzi nam też koperek, który jest dużo wyższy niż w tamtej grządce. Groszek, truskaweczki. Tutaj wychodzi już nam fasola szparagowa. Gdzieś widziałam już tutaj takie małe. O, tu jest. <clears throat> Wyłazi powoli. Muszę to wszystko niestety teraz oczyścić. Zobaczcie, ile tutaj jest tej zieleniny. Tu też jest fasolka, tu jest zielona szparagowa, ale zobaczcie, jak nam fajnie jaź wyszedł. I to jest z fasoli, słuchajcie, sklepowej, którą moje dziecko bawiło się, nasze dziecko bawiło się chyba, nie wiem, z pół roku, jak nie więcej. I te nasionka były takie przeorane, a jednak wyrosło. Tu jest kalafior. Trochę chyba dostał po dupie przez te zimne nocki, ale żyje. Tu jest por, seler, a tam papryka. Papryka też troszeczkę dostała po tyłku, ale też jest nieźle. I zobaczcie na ziemniory, jak nam pięknie wyszły. Także to jest nasz ogródek warzywny. Tam są pomidorki. A tu jest nasza łąka kwietna, która co prawda myślałam, że będzie trochę ładniejsza, no ale bób też już wychodzi. To jest bób, także pokażę Wam z daleka, jak to wygląda. Tak wygląda nasz ogródek warzywny. To wszystko będziemy dopiero chyba na jesień czyścić, także tak jest zagospodarowane mniej więcej. A tam jest nasza piękna trawka.
No i tak, fajnie się już tam zazielenia. Niedługo to wszystko jak pójdzie w górę, to będzie pięknie. Moi drodzy, sadzę dzisiaj cukinię. Sieję właściwie. Miałam posadzić, ale przyznaję się, że zapomniałam o moich sadzonkach i mi zdechły. <laughs> Taka jestem. Na cukiniach mi specjalnie nie zależało, to chyba dlatego. Pokażę Wam taki sposób, który znalazłam w internecie. To nie jest mój patent. Nie wiem, co z tego będzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. Polega on na tym, że robi się taką beczkę z siatki, którą wypełnia się, generalnie powinno się ją wypełniać kompostem, ale wiecie, kompostu nie mamy, więc ja postanowiłam zrobić tak, że wypełnię to słomą, trochę kurzym kupskiem, ziemią, trochę coś tam jeszcze dorzucę, może jakieś liście albo trawę bardziej pościnaną. Wsadzę to w tą dziurę, dosypię ziemią do pełna i na samą górę posadzę cukinię, posieję, znowu mylę. I robię to w ten sposób dlatego, że cukinia generalnie dosyć dużo miejsca zajmuje, a może rosnąć jako roślina pnąca, taka, która idzie sobie w dół. Pnąca, idąca w dół, niech będzie. Więc ona sobie z tej beczki będzie schodziła po prostu na dół. To jest taka zwykła siatka. Miałam kupić taką grubszą ogrodową. I wydawało mi się, że taką zamówiłam, ale przyszła mi inna. Okazało się, że jednak zamówiłam taką. No nieważne, zobaczymy. Miałam zrobić takich beczek więcej, ale w tym roku bardziej zależy mi na ogórkach. I tutaj w tym miejscu miały być te ogórasy, Boże, te cukinie. Ale stwierdziłam, że posieję sobie dzisiaj teraz tylko tą cukinię, którą będę miała w tym jednym, tym czymś. Posieję dwie odmiany, żółtą i zieloną. Natomiast bardziej wolałam mieć w tym roku ogórki, więc w przyszłym roku myślę, że zagospodarujemy jednak jeszcze tamtą część, żeby zrobić taki tutaj jeden wielki kawałeczek warzywno-owocowy. No i tyle. Będę teraz to tutaj działała z tym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok, wrzuciłam trawkę, przysypałam ziemią. Lecę teraz po kurzą kupę, na to dam znowu ziemię. Wsadzę nasionka i przykryję trawką. Perzem właściwie.
Ok, wsadzę sobie w sumie w 4 miejscach po 2 nasionka. Tutaj będzie zielona. Tutaj też zielona jedna i druga. A! Dam jeszcze na środku. Na środek dam żółtą i zieloną. Ok. Tam jeszcze, ta jest chyba pusta w ogóle. Nie, nie jest pusta. Tak. I teraz dwie tu. I dwie tu. Ok, idę po trawkę. Generalnie chwasty użyźniają glebę całkiem nieźle. Także postanowiłam użyć właśnie pesz, którego <laughs> mamy tutaj naprawdę sporo. A w przyszłości oczywiście będzie to trawka. Ta trawka, która jeszcze nie jest gotowa do korzenia. No i słuchajcie, tak to wygląda. Teraz sobie to wyczyszczę, oczywiście wygrabię wszystko, żeby było czyściutko. No i tak, jeżeli się sprawdzi, słuchajcie, to myślę, że w przyszłym roku wykorzystam ten patent też do ogórków, bo jakby nie było, ogórki też mogą rosnąć w ten sposób. Zajmuje to naprawdę dużo mniej miejsca, a to całe może być obłożone teraz liśćmi i owocami. Także zobaczymy, jak się sprawdzi. Myślę, że jeszcze trochę sobie to obsypię ziemią dookoła na dole. Słuchajcie, kupiliśmy kolejną maszynę. Taki rozdrabniacz do gałęzi. Jaram się strasznie, bo bardzo chciałam w końcu robić ściółeczkę. Mogę Wam pokazać już, zaczęliśmy sobie tam niektóre gałązki ogarniać. Co prawda mieliśmy na początku źle ustawione i te małe gałązki trochę słabo się rozdrobniły, ale to nie szkodzi. Zaraz będę działała dalej. Nie jest jakaś super głośna, więc myślę, że jest całkiem spoko. Kosztowała chyba 600 zł. Nie wiem, co to jest za firma, nie mam pojęcia. Zresztą myślę, że to nie ma większego znaczenia, bo te takie w cenach 600 zł to nie są jakieś super cudowne te rozdrabniacze, ale są w zupełności wystarczające, przynajmniej na takie potrzeby, jak my mamy. Zobaczymy, ile nam lat posłuży. Mam nadzieję, że dużo. Także zaraz się biorę za rozdrabnianie gałęzi. Mam ustawione tutaj trochę szerzej te ostrza, więc trochę je zwęziłam, bo z niektórymi gałązkami sobie nie radziła, z takimi cieniutkimi szczególnie. Ale jak zmniejszyłam ten rozstaw tych ostrzy, to widzę, że jest trochę lepiej, chociaż dalej te takie cieniutkie zostają nierozdrabnione. Natomiast grubsze świetnie rozdrabnia. Tutaj do 44 mm mogą być te gałązki. Spróbuję.
Słuchajcie, jest sukces. Te małe, takie już całkiem, to już nie ma problemu, ale zobaczcie, jak ładnie tutaj wszystko pięknie nam przemieliło. Także generalnie myślę, że będzie wszystko ok. Te pod spodem, o te na przykład muszę poprawić, bo to są jeszcze, muszę powybierać takie większe kawałki, to są takie, które robiłam na trochę innym ustawieniu. No i jak widać, ale niedużo, parę dosłownie może się gdzieś tam znajdzie takich nieprzemielonych. Natomiast ogólnie myślę, że maszyna się sprawdzi. Także będziemy mieli w końcu fajną ściółkę. Zamiast brzozy, Boże, zamiast kory, którą uważam niepotrzebnie ludzie, znaczy ludzie, nie ludzie, tylko niepotrzebnie byśmy musieli kupować. Zobaczcie, mamy styrtę gałęzi, więc się jej pozbędziemy i ładnie tam sobie wszystko wysypiemy. Wygląda to równie ładnie jak kora moim zdaniem, ale to jest moje zdanie. Co jeszcze fajnego ma ta maszyna? Ma bardzo dużo zabezpieczeń. Dopóki to jest otwarte, to się nie daje włączyć, także musi być dobrze zamknięte. Tu się ustawia szerokość ostrzy. Tutaj to jest do cofania, jakby się zablokowało. To nawet nie wiem, co to jest. To jest jakiś pewnie, w razie jakby się coś działo, to jest jakiś przycisk pewnie. Nie wiem, muszę sprawdzić, co to jest. To jest, tu się włącza, tu się wyłącza, po prostu banalna w obsłudze jest. Jest na kółkach, więc można ją sobie wozić, przewozić. Także generalnie póki co polecam. A i też ma zabezpieczenie, gdyby się nagrzała, to się sama wyłącza. Pokażę Wam w sumie, co to za firma, jak się sprawdza. Przynajmniej na razie. Coś takiego. Kupiliśmy ją na Allegro. Za 600 zł. No i tyle. Działam dalej. Będziemy potem wysypywać. Pokażę Wam już, jak ładnie to będzie wyglądało później. Ok, słuchajcie, rozsypałam. Wygląda to tak. Oczywiście na razie tylko kawałek. Bardzo dużo tego nam potrzeba, ponieważ całe to, całe to, całe to i tu. <laughs> Więc nie wiem, kiedy ja to zrobię, bo rzeczywiście dużo jest potrzebne tego. To są to, co tu widzicie, to są dwa takie pojemniki z tej maszyny. Co zauważyłam? Że bardzo dobrze mielą się suche gałązki. Mokre już trochę gorzej, nie wszystkie się tną. Natomiast suche naprawdę całkiem fajnie, bez problemu je. O takie rzeczy się robią, jak jest mokra gałązka. Natomiast jak gałęzie są suche, to naprawdę świetnie wszystko się tnie. No i tak to wygląda. Jak tu się tam to wszystko do końca zazieleni. To jest na razie, wiecie, prowizorka. Już mówiłam, że pewnie będę to kiedyś przesadzała.